Dzień dobry Państwu. Dzisiaj zbliża się nam pora jesieni, mamy dużo owoców, które możemy wykorzystać, oczywiście warzyw, ziół, na octy. A octy możemy używać i w leczeniu, w tonikach, w gospodarstwie domowym, w kuchni. Bardzo, bardzo dużo możliwości możemy przez nasze octy robić, wykorzystywać te octy. Więc może zaczniemy od najprostszego, czyli jak sobie zrobić ocet z jabłuszek, ocet jabłkowy. Oczywiście bierzemy jabłka z sadu niepryskanego, a najlepiej jak mamy swoje. Przygotujemy sobie, na litr wody dajemy 4 łyżki cukru, zagotujemy i takim ostudzonym syropem zalewamy te nasze jabłuszka. Ale najpierw trzeba przygotować czysty, wyparzony słoik i wkładamy, pokroimy jabłka. Możemy nawet z obierków zrobić jabłek. I tak 3/4 słoja, dlatego że przy occie następuje fermentacja i ta masa jabłkowa będzie w górę, żeby się nam to nie wylewało. Więc dajemy 3/4 słoika. Zalewamy tym ostudzonym syropem. Na górę słoika nakładamy najlepiej ręcznik taki papierowy, albo serwetkę, albo lnianą serwetkę i zakładamy gumkę. Dlatego, że wszystkie muszki, które tylko będą w okolicy, jak poczują ocet, to tam będą się nam zlatywać. I musimy bardzo pamiętać, żeby mieszać też te jabłuszka w tym słoiku. Możemy to dać w ciepłe miejsce, więc wtedy następuje szybciej fermentacja. I zacznie się nam, tak gdzieś po 2 do 3 tygodni, zacznie się nam robić taki mały kożuszek na górze i to zaczyna się robić matka octowa. I każdy się pewnie zapyta, a kiedy ten nasz ocet jest gotowy? On będzie gotowy wtedy, jak ta masa tych jabłek, czy co, jeżeli będziemy robić z innych rzeczy, czy z ziół, opadnie na dno. Więc wtedy możemy to przefiltrować i mamy gotowy ocet. Bardzo fajny jest sobie robić coś takiego na noc, jak już będziemy mieć własny ocet jabłkowy.
Przygotujemy sobie szklaneczkę przygotowanej letniej wody. Damy łyżkę octu i łyżkę miodu. Rozmieszać, zostawić to przy nocnym stoliku, a rano sobie wypić. I będzie taki drink power na rano, octowy. Teraz możemy, jak już mamy zrobiony ocet jabłkowy, to tym naszym octem jabłkowym możemy zalewać wszystkie zioła. Ale możemy też robić octy od podstaw ziołowe. Na przykład jest w tej chwili bardzo dużo żółtlicy, krwawnika, liści żywokostu. Wspaniała rzecz. Bierzemy, zbieramy liście żywokostu, kroimy, dajemy do słoika i zalewamy nie octem jabłkowym, tylko zalejemy tą zrobioną wodą z cukrem. Czyli tak jak powiedziałam, na litr wody 4 łyżki cukru przegotowane, ostudzone i zalewamy sobie te liście żywokostu. I to będzie wspaniały ocet, który możemy wykorzystać, gdy mamy opuchnięte kostki, nogi i obkład robimy z tego octu na to. Na te łodygi z liśćmi.
Tylko liście czy łodygi też?
Ale żeby w tej chwili wykorzystać, bo korzeń nie jest potrzebny. Szkoda korzenia. Korzeń będziemy na inne rzeczy stosować. Co jeszcze możemy zrobić? Jest taka roślinka, na pewno Państwo znacie, czarcie żebro. Ona ma jeszcze nazwę ostrożeń warzywny albo szczyr. I liście z tej roślinki też robimy na ocet. I ten ocet jest takim, ten ocet możemy stosować, gdy na przykład przeszliśmy jakąś kurację antybiotykami. I ten ocet nam pomoże, żeby nasz organizm znowu wrócił do normy po antybiotykach, gdy on jest wyjałowiony, ten nasz organizm. Możemy robić octy geraniowe, lawendowe, szałwi lekarskiej. Jest super ocet, nas będzie bolało gardło, do wypłukania gardła. Na przykład. Możemy zrobić sobie też taki fajny ocet, który użyjemy w gotowaniu zup. Czyli zrobimy sobie taką kostkę rosołową, tak zwaną. Czyli zrobimy, to pewnie wszystkie panie wiedzą, że potrzebna nam będzie marchew, pietruszka, seler, kawałek kapusty włoskiej, cebula, por jak mamy. I to wszystko zalewamy tym właśnie wodą z cukrem i tam się nam będzie robił ocet. I to możemy mieć na przykład do zupy pomidorowej. Już mamy taki bulion warzywny.
I tak samo możemy robić ocet z buraków, z liści buraków, z wszystkiego robimy octy. Właśnie octy nam się przydają również do zaprawiania mięsa. Jest też wspaniały ocet, to wszystkim paniom polecam, sama używam, ocet z łopianu. I ten ocet wykorzystamy do płukania. Po umyciu włosów szamponem zrobimy sobie płukankę z octu z łopianu. I jest również bardzo fajny ocet z żółtlicy. Jest to taki, na pewno znacie, wszyscy mówią chwast na to. Żółto kwitnie, pełno tego wszędzie jest, ale jest wspaniały do kąpieli, okładów i działa antybakteryjnie. Mamy w tej chwili bardzo dużo wszędzie kwitnie i znacie Państwo wrotycz, nawłoć, ocet w wrotyczu i ocet z nawłoci, do kąpieli, do picia, z kwiatów, wszystko z kwiatów w tej chwili. Możemy, mamy ocet już swój zrobiony, pyszny, jabłkowy i do tego octu jabłkowego możemy dodać macierzankę, listki babki lancetowatej oraz geranium, czyli naszej tej anginki, i to może być dla małych dzieci, gdy ich boli brzuszek. Taki ocet po małej łyżeczce, wodzie i dać do wypicia dziecku. I mamy tak, i na pewno wiele z Państwa zna taką roślinę, sadziec konopiasty. On gdzieś w tamtym miesiącu skończył kwitnienie i ten ocet możemy wykorzystać w leczeniu wątroby, śledziony, wrzodów. On jest takim zamiennikiem za roślinkę o nazwie śledzienica. Możemy zrobić ocet z czarnej porzeczki, z czerwonej porzeczki, z malin, z jeżyn. Właściwie pomysłów może być mnóstwo. Możemy, co tylko zobaczymy, możemy robić z tego ocet. I też jest fajny ocet, który osobiście robię. Nazywam go ocet koprowy. Liście chrzanu wraz z korzeniem, trochę czosnku, drobno pokrojony ogórek i nasiona kopru. I to będzie do zupy ogórkowej. Pycha. I polecam. Możemy również sobie zrobić tak zwany ocet balsamiczny z jabłek. Nie musimy kupować octu balsamicznego, tylko go sobie zrobić. Więc jeżeli to Państwa interesuje, to ja zaraz podam bardzo prosty przepis. Pokroimy jabłka.
Zalejemy wodą całe te jabłuszka, zasypiemy cukrem i możemy tu dodać nasze ulubione przyprawy. To może być cynamon, goździki i gotujemy ten syropek taki. I potem ostudzić to trzeba, przelać do jakiegoś garka, w którym ten ocet się będzie tworzył, czyli albo szklany, albo kamienny garnek. I do tego syropku dolewamy aktywnego octu, czyli tego octu jabłkowego, który żeśmy robiły, i dodajemy kilka kawałków świeżego jabłuszka. Odstawiamy to na kilka tygodni w ciepłe miejsce i wtedy w garku nastąpi będzie i fermentacja alkoholowa, i octowa. Znaczna część płyny wtedy odparuje i mamy pyszny ocet balsamiczny. Do sosów, naprawdę pomysłów można na octy mieć wszelakie. Bo nam się wydaje, że ocet to tylko jest do konserwowania, ale ocet również właśnie trzeba wykorzystać w kosmetykach. Możemy sami robić toniki, przemywać twarz i na przykład mamy lawendowy czy geraniowy ocet. Weźmiemy w stosunku 1 do 1 ocet do wody mineralnej, do wody przygotowanej, rozmieszać i już możemy sobie używać jako tonik. Właśnie w tej chwili Robert przyniósł listeczki kurdybanka, którego też bardzo uwielbiam, i z niego można zrobić cudowny ocet kurdybankowo-babkowo-melisowy, czyli z trzech składników sobie robimy. I potniemy kurdybanek, listki babki i melisy drobno, wsypiemy do czystego słoja lub garnka i zalewamy to octem jabłkowym. Ale tutaj, jako ciekawostka, ten ocet podgrzejemy i do 40 stopni Celsjusza i zalewamy to na 2 tygodnie. W ciepłe miejsce przecedzić i sobie można taki ocet popijać. Oczywiście wymieszać z wodą. Na szklankę wody, łyżkę. Znaczy, każdy najlepiej musi spróbować. I ten ocet jest właśnie na lepsze trawienie, bo mamy tu kurdybanek, babkę i melisę. Melisa nas tak trochę wyciszy, wyspokoi. Babka, jeżeli mamy jakieś problemy z jelitami, z żołądkiem, to też nam pomoże. I również jest to wspaniała płukanka do włosów.
Również możemy zrobić sobie ocet tak zwany gospodarczy, czyli mamy odpady skórek z pomarańczy, z wszystkich owoców cytrusowych i możemy te skórki na przykład zalać octem, ale już spirytusowym, takim kupnym, i po 2 tygodniach używać to do ścierania podłogi, odkażania, ubikacji, wszystkiego. Można dodać, żeby był fajny zapach, albo bardziej odkażało, dodać olejek herbaciany albo geraniowy. Myślę, że od dzisiaj zachęciłam Państwa do robienia octów. I będziemy się prześcigiwać, ile kto ma więcej rodzajów octów. Dziękuję.